Witam wszystkich w nowym roku. Dosyć fajny dźwięk, nie? Zobaczymy, co tu się kryje. Na razie kamień. Same kamienie na razie. Dosyć sygnał zajebiaszcze duży jest. Może jakaś puszka po piwie, nie? Może coś takiego. Znowu kamień. Dosyć głęboko nawet to jest. Albo będzie małych czegoś dużo, albo coś dużego. Następny kamień. Jeszcze dobrze chyba ukrył, coś mi się wydaje. Pod kamieniami. Zobaczymy. Kurwa, głęboko. Głęboko i to jeszcze jak głęboko. Mam nadzieję, że to nie jakaś blacha, kurwa się w kurwie. Następny kamień, kurwa, ale kamieni. Jeszcze jeden kamień. Nie mam pojęcia, co to jest. Nie mam pojęcia. Jakieś, jakieś coś. Ciężkie jak cholera. Nie wiem. Jakieś żelastwo. Mosiężne. Zobaczymy dalej.
Sapałem trochę się. Ktoś, ktoś mi tu gryzie jeszcze. W dodatku. Zobaczcie, jaki ładny leży. Widzicie czy nie widzicie? Teraz widzicie? Malina, nie? Nie wiem czego to. Był parabellum albo jakieś dziadostwo. <clears throat> Nawet nie ma żadnych bić, nic. I znowu pójdzie do identyfikacji. Od czego ten pocisk jest? Nie mam pojęcia. Nagrałem okolice. Zobaczcie, jak dziki tam poryły. Masakra. To co to rama jakaś leży. Okolica. Troszkę inne miejsce dzisiaj. Nie można teraz tym samym kopać, nie? Tam pójdziemy zaraz. Patrzymy, połazimy. Się trochę pogoda się spierdzieliła, ale mnie to nie przeszkadza. A tu taka fajna góreczka. O. W środku pola, nie? Gdzie las jest. I tu też parę rzeczy fajnych znalazłem. Bagnet. Dobra, nara wszystkim.